Cześć, witam Was serdecznie w kolejnym odcinku. Dzisiaj premierowo drapiemy zdrapkę Viva La Kasa. Zdrapek mam pięć. Udało mi się kupić pięć ostatnich zdrapek w kolekturze, gdzie zawsze się zaopatruję. I pokrótce, co musimy zrobić? No, szukamy naszych wygrywających liczb. Jeśli znajdziemy symbol maski, wygrywamy do niej przypisaną kwotę. W ogóle zwróćcie uwagę, jak to jest dziwnie jakoś im się wydrukowało. Te litery jakoś na siebie nachodzą, no ale mniejsza z tym. Jeśli znajdziemy kufer, to wygrywamy dwukrotność przypisanej kwoty i mamy stopień wygranych od jeden do ośmiu, od dwudziestu do miliona. Także dobra. Zaczynamy, jedziemy z pierwszą. Przybliżę trochę. Ok. No to szukamy. Wygrywające liczby dwadzieścia dwa, trzydzieści siedem, osiemnaście, dziewięć i siedemnaście. Dobra, to szukamy. <clears throat> Dwójka nie mamy. Czwórki też. dziewiętnaście obok. trzydzieści osiem też obok standardowo. trzydzieści dziewięć. Dyszka obok. szesnaście, dwanaście, czterdzieści jeden. trzydzieści trzy nie mamy. trzynaście też. osiem, a my mamy dziewięć, dwadzieścia jeden, trzydzieści, jeden, siedem, dwadzieścia dziewięć, trzydzieści sześć obok, znowu dwadzieścia sześć i ostatnia linia. trzy, pięć, dwadzieścia trzy, piętnaście i dwadzieścia pięć. Także pierwsza zdrapka przegrana. T, D. Ok. Jedziemy z drugą. Teraz mamy zdrapkę z numerem drugim. Nasze wygrywające liczby to trzydzieści, dwadzieścia sześć, dwanaście, jedenaście i dwadzieścia jeden. Ok, to szukamy. dwadzieścia trzy nie mamy. trzydzieści dziewięć też. dwadzieścia pięć obok. dwadzieścia cztery, dwa, trzydzieści siedem, dziewięć, siedemnaście, trzydzieści pięć, trzydzieści dwa, trzynaście, trzy, No, póki co lipa. czterdzieści jeden, czternaście, trzydzieści jeden obok. Ostatnia linia osiemnaście, trzydzieści osiem, pięć, dziewiętnaście i jedynka. Czyli znowu pustak. Kontrolne D S. Dobra. <clears throat> Zdrapka z numerem trzecim. Jednym ruchem. Prawie że. trzydzieści siedem, pięć, trzydzieści cztery, dycha i czwórka. Szukamy. Widać? Widać. No i w końcu mamy dyszkę. Ok. Pierwsza wygrana. szesnaście, dwadzieścia dwa, trzydzieści dwa, dwanaście. Dwójki nie mamy. czternaście też. osiemnaście, sześć. Jedynki brak. dziewięć obok. trzydzieści sześć, dwadzieścia trzy. Kolejne oboki. dwadzieścia cztery nie ma. siedemnaście, piętnaście, dwadzieścia dziewięć. Co jest z tą jakością? Nie wiem, co się dzieje drugi raz. Znowu, albo mi się już ten telefon psuje. Zobaczymy. Mam nadzieję, że nie. trzydzieści nie mamy. dwadzieścia jeden, trzydzieści dziewięć i dziewiętnaście. No to zdrapmy tą dziesiątkę, co tam jest. Dwie dyszki, czyli mamy zwrot, kontrolne C C, ok. I jedziemy dalej. Nasze liczby to trzynaście, czternaście, dycha, dwa i dwadzieścia osiem. <clears throat> No to szukamy. pięć, dwadzieścia pięć i mamy skrzynię. Czyli jak dobrze pamiętam, dwukrotność. No to zobaczymy, co tam się kryje. trzydzieści dwa, dziewiętnaście, jedenaście oboczek, dziewięć. Kolejny obok, czterdzieści jeden, sześć, trzydzieści cztery, dwanaście nie mamy, dwadzieścia sześć też, dwadzieścia trzy, trzydzieści sześć i siedemnaście, piętnaście, trzydzieści, trzy, cztery, dwadzieścia siedem, trzydzieści osiem, trzydzieści dziewięć, jedyneczka i dwadzieścia dziewięć. Także co będzie dwie dychy? Tak jest. Czyli mamy czterdzieści złotych. Kontrolne T T. Na pewno dwukrotność? Tak jest, dwukrotność. Dobra. No i ostatnia zdrapka z numerem trzynastym. Mam nadzieję, że to będzie szczęśliwa trzynastka. Także <laughs> zaraz zobaczymy. I mamy tak. osiemnaście, szesnaście, trzydzieści trzy, dwadzieścia siedem i trzy. To jedziemy. dwadzieścia osiem, trzydzieści jeden. Ja chyba wiem, co, dlaczego tak się ta jakość psuje. Prawdopodobnie mam jakąś funkcję włączoną, chyba tego A I w telefonie, bo tak zwróciłem na szybko uwagę, jak zacząłem nagrywać, że taki komunikat się pokazał. Więc na kolejnym nagraniu, jak będę nagrywał odcinek, muszę zobaczyć, czy właśnie to nie jest powodem. Tymczasem wracając do zdrapki, póki co nie mamy tutaj nic. Pusto dwanaście, trzydzieści cztery obok, jedenaście, osiem, dwadzieścia pięć, dziewięć, dwadzieścia dziewięć, czterdzieści jeden, dziewiętnaście, piąteczka, trzydzieści siedem, dwadzieścia dwa, jeden, piętnaście i trzydzieści dwa i trzydzieści osiem, czyli pustak. O. Gdzie te kontrolne S, S G. Czyli mamy pustaka. No ale nie ma źle, bo wygraliśmy w sumie sześćdziesiąt złotych. Tu mieliśmy dwadzieścia razy dwa, czyli czterdzieści. sześćdziesiąt na sto zainwestowane. No przynajmniej połowa się zwróciła. Ja Wam serdecznie dziękuję za obejrzenie dzisiejszego odcinka. No i zapraszam na kolejny. Trzymajcie się, cześć.